Cześć, witajcie! Ja jestem MPlay, a to jest kolejny odcinek SimCity. Tak więc zapraszam. W dzisiejszym odcinku będziemy to zrobić to samo co zawsze, czyli w sumie planować miasto. Tutaj do planowania nic nie ma. Za bardzo. Tu jest impreza, dobra. I właśnie, co się zmieniło od poprzedniego odcinka? Od poprzedniego odcinka nie zmieniło się nic. Tak, ponieważ tak jak zawsze miałem mało czasu. To jest chyba już moja stara śpiewka. O, co tu się dzieje? Niedobory pracowników. No okej, spróbujemy gdzieś dostawić, ale chłopie nie ma gdzie go tego dostawić. Po prostu, no nic nie zrobię, no nic nie zrobisz, no co zrobisz? Nigdzie tego już nie dostawię. Tu mogę ewentualnie... Nie, tu już dalej nic. Tu takie o fale. I właśnie ostatnio odkryłem... <clears throat> Przepraszam. Ostatnio odkryłem w SimCity taką funkcję jak drogi i mosty. Wiem, to już było dawno, ale że ja nie ogarniam. Zrobimy pierwszy most. Nie da się. O, chyba że tak. Tak? Ej, what the fuck, czemu tego nie mogę połączyć? Może inaczej. Tak to połączymy. No what the... Trudno. Budynek mniej. O, no i teraz od razu lepiej. I co, do domu trzeba dostawić? Bo niedobory domów są, znaczy mieszkańców. W ogóle przyspieszymy czas, bo nie lubię w nocy pracować. Tramwaje mamy, widzę. Co tu chcą? Ziemia nie zniesie więcej naszych śmieci, burmistrzu. Musimy przestać. Poziom zanieczyszczenia biją rekordy. Spytaj później. I właśnie w tym odcinku miałem poruszyć sprawę dotyczącą, uwaga, mojej, w sumie nie przyszłości, tylko mojej przygody z SimCity. No dobra. Mojej przygody w SimCity, otóż, znaczy, no, co tu opowiadać, no. Zacząłem grać w SimCity 2000, tam w ogóle była grafika taka, że No grafika była... Zatkane rury, co jest? Zatkane rury. Dobra, jeszcze jest. Ja sobie mogę ulepszyć moją posiadłość. Co by tutaj dostać? Aha, no tylko mogę sobie gargulce, znaczy posąg burmistrza postawić. Właśnie, dobra. I tak, w SimCity zacząłem grać w edycję 2000, SimCity 2000. No nie wiem, te miasta wychodziły. Takie tam były chyba, jak grałem, miałem w wersji SimCity jakimś Deluxe Edition. Nie, to była czwórka Deluxe Edition. SimCity, jakieś, to było jakieś rozbudowane SimCity. Jakiś tam dodatek był. I no. W to grałem i co ja mogłem robić jeszcze? A, no i w to grałem i tak mi te miasta niezbyt wychodziły, ale chyba się... Nie chyba, tylko na pewno się tym nie zrażałem. I kupiłem sobie później SimCity 4. W sumie SimCity 4 to ja dostałem w prezencie. No i fajnie się grało. Fajnie, tylko tam był taki fajny kod. Chyba był You Don't Deserve It, gdzie odblokowywał wszystkie budynki. No i ja się tym strasznie jarałem i wpisywałem to. I to tak w sumie było, i tak trochę na cheatach było. No i nadeszło SimCity 5, które po prostu moim zdaniem jest troszeczkę za proste. Ale no to nie wiem, może byłem dzieckiem większym, byłem większym dzieckiem i po prostu było dla mnie to trudniejsze, a teraz jest, no nie wiem, no. Mi się wydaje, że SimCity 5 jest prostszą grą, jak SimCity 4, już na pewno 2000, ale to może mi się wydawać tylko. Dobra, jeszcze dodamy jeden moduł, stać mnie. O, co tak nisko zarabiamy? Pieniążków. Co się dzieje? Składka, impreza. Dobrze, no. Dobra. No nic. No i taka była moja przygoda z SimCity, no. Mam kolegów. W sumie nagrywałem z Matim i z Ruczą, no nagrywałem z nimi wcześniej odcinek. Z Ruczą nagrywałem. Nagrywałem Biomboxa. Nie skończyliśmy jeszcze go. I chyba raczej nie skończyłem, bo mapę usunąłem i już mi się tylko nie chce szukać od nowa. Także od razu mówię, że Biomboxa już nie będzie. Czemu to tego nie mogę? Się miejsce marnuje tylko.
Biomboxa nie będzie, ale oni zaczęli grać SimCity, jak wyszło SimCity 5. No i takie największe doświadczenie z nas to ja mam z SimCity. No ale no. I też niezłe miasta wychodzą. No ale co tu gadać, no trzeba grać. No gramy dalej, no gramy, gramy. I co? I nic, no. Miasto się dalej rozwija i czemu? Ja nie lubię w nocy grać. Trzeba przewinąć czas, żeby się chociaż jasno zaczęło robić, bo no po prostu no nie lubię w nocy grać, no. Mnie to męczy. I co my tu mamy jeszcze? 75 tysięcy mieszkańców muszę mieć. Jaki moduł dostawię sobie? <clears throat> Szkolnictwa, Wydział Oświaty nie, turystyki, transportu. Chyba sobie transportu wezmę. Walnę. Bo transportu by mi się przydał, nie ukrywam. Chociaż może być i... No nie wiem, czy szkolnictwo, czy transport. Co mi jest bardziej potrzebne? Oświaty. Szkoła podyplomowa. Nie, to na razie chyba sobie dam transportu, żeby mieć turystów więcej. Transportu, bo będę chciał... Nie chcę tego budynku zniszczyć, a chyba muszę. No nic. Trudno, ratusz musi się rozwijać. Ale nowe domy powstają, to... Transportu, Wydział Transportu i od razu sobie dam takie transporty jak statek. Zawsze chciałem mieć statek w mieście. Czy w niektórych miastach miałem nawet. I to jest idealne miejsce. To jest po prostu idealne miasto, żeby... No why? Dlaczego? What the fuck? No nie mówię, że muszę pół miasta teraz wyburzać. No dobra. Tu może będzie, styknie. O, no od razu wiedziałem, że tu będzie akurat. A tu, czy tu, czy tu? Dobra, już tak zrobię, tak będzie. A statki się przydadzą, bo od razu miasto będzie lepsze.
Ta droga taka trochę krzywa, ale można to wybaczyć. Od razu rozbudujemy to ładnie. Dam taki o, znak fajny. I co my tu mamy? Stok statków wycieczkowych i pasażerskiego. A, wycieczkowce też mogą być. O, wow, kasa na minusie. No nie, coś trzeba zaradzić z tym. Ale przyjadą nowi mieszkańcy do miasta, to... No dlaczego? Aż 1000 na minusie, ja się pytam. No what the fuck? A tu te chałupy czemu takie bidne? Nie wiem, już 80 tysięcy to musi spadać. O dobra, wzrasta, wzrasta, dobra, okej. To jest chwilowy kryzys, proszę państwa, tym się nie należy przejmować. Balkon sobie zostawię. A już tak po kolei będę jechał. No ale dlaczego mam tak mieszkańców mało? Tu to jest. Tu mamy.
Bublin, Sanatra Kunda Fanasfa.
Dobra, mogę monument dodać. Tylko nie pamiętam, jaka była specjalizacja miasta. Ale dobra, monument mogę dodać. Wysoki popyt turystów. A, wydział turystyki jeszcze potrzebny. No właśnie. A, jejko, jejko, jejko. No i co by tu zrobić, proszę państwa? Ile tu trzeba, żeby... 292 tysiące mieszkańców. To jest możliwe do zrobienia. Ale czy na pewno? I mieszkańców już jest 92 tysiące. Miasto się rozrasta, jest coraz większe. Tu wysypisko, nie wiem, czy palić śmieci nie będę. Wiem, to jest złe, ale no po prostu już nie mam gdzie tych śmieci składować. Mi się kończy miejsce. Nie, nie będę sobie miasta zanieczyszczał. Coś trzeba wymyślić kreatywnego. Nie no, tu nie pociągnę tej drogi. Może tu damy. O! Shit. Dobra, jedno dodałem jeszcze. Wiem, to się ludziom nie spodoba, ale co zrobię? No nic nie zrobię, no wysypisko musi być.
Dobra. Teraz trzeba czekać na 100 tysięcy mieszkańców. To już niedługo. To już niedługo, proszę państwa. To jeszcze chwila, już momencik, chwila i będzie 100 tysięcy. Tylko na razie coś nie mogę tych 100 tysięcy osiągnąć. Jak jest 93, 95, takie no... No taki średnio, średnio. No. No naprawdę, no tu impreza. No, o, deszcz pada. W ogóle jakie mamy tutaj ten... Straż pożarną, to nie trzeba czegoś rozbudować. Wiem, bo w ostatnim odcinku, ale... Dobra. Tu szpital. Co, tylko taka mała klinika na takie duże... A nie, nie, jest szpital. O! I komisariat taki, że tak powiem, mały. Trzeba postawić większy. Ale na razie niech będzie taki mały. To na chwilę taki mały. Oho, kasy doszło. To teraz co? No, zawody sportowe niech będą. Co jest? Nine! Energii brakuje w mieście, a oni nic mi nie mówią. Ten czy ten? Dobra, ten tańszy postawię, bo to jest ta sama produkcja, a wiatr i tak wieje w tamtą stronę, więc tak mi poza miasto wieje prąd. Znaczy, te zanieczyszczenia. Ulepsz. Dobra. I domek. Nie. Samochody sportowe tam. Zawsze lubiłem. 98 tysięcy mieszkańców. Czy będzie 100 tysięcy w tym odcinku? Czy nie? Nie wiadomo. Jest 100 tysięcy mieszkańców. Cel serii osiągnięty. Tak, proszę państwa, celem serii było 100 tysięcy mieszkańców. Ale to jeszcze nie koniec tej serii. Ona może się ciągnąć dalej. Ale to już w następnym odcinku, proszę państwa, dalej dokończę moją rozbudowę miasta. Ale cel serii osiągnięty. Ale nie mówię, że to jest koniec serii, ponieważ no, cele można dalej nowe wyznaczać. Ale nie przedłużając. Ja się z wami standardowo żegnam. Tak, standardowo, jak zawsze. No i co, podsumowując, no tak jak już mówiłem wcześniej, cel serii osiągnięty, miasto rozbudowane, dodano nowy moduł do ratusza. No i co? No i wielkie miasto się nam zrobiło z tego. A mieszkańców nadal rośnie, więc... Dobra, żeby się nie powtarzać. Cześć na razie, pa!